Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i tą wieczorową porą nagrywam dla Was jeszcze specjalnie ten materiał, który zobaczycie chyba jutro, mam nadzieję, bo to w sumie zrobienie sobie dnia przerwy od materiałów było chyba potrzebne. Ogrom, ogrom treści z komiksowej Warszawy pojawiła się na kanale. No i to było tak naprawdę największe wyzwanie do tej pory, jakie miałem i największy też w sumie projekt organizacyjny, no bo nagrać praktycznie 100% materiałów, a na pewno 100% czy 99% co najmniej, tak? 8, 5, nie wiem, ale <laughs> większość tego wszystkiego jednak się udało. Z małymi wpadkami może owszem, kilka też tam materiałów dograł Jarek Ejsmont, ale no tyle filmów, tyle tej treści, którą przez 3 tygodnie jakieś nieprzerwanie publikowałem dla Was po 2 materiały plus trzeci z jakichś komiksów, aby nie mieć tyłów, a jeszcze teraz będę chciał Wam zaprezentować te pozycje właśnie, które przywiozłem z komiksowej Warszawy oraz to, co jest na bieżąco. No, zobaczycie, jak to będzie zresztą wyglądało. Mam kilka jeszcze innych ciekawostek dla Was, które od przyszłego tygodnia ruszą. I co? No i kurczę, no, zmęczenie robi swoje, ale naprawdę to było największe, co do tej pory zrobiłem. A są pewne plany, czy wypalą, nie wiem, czy w ogóle w przyszłym roku będę dla Was dalej relacjonował właśnie tak materiały z komiksowej Warszawy. Tego też nie wiem. Z tego względu, że nie wiem, czy dam radę i czy będę chciał ponownie tak jednak czasochłonne przede wszystkim przedsięwzięcie wziąć na swoje barki, bo no, czas pokaże. Tak mówię Wam to szczerze wprost. Zobaczymy. Dużo zależy też od Was, od Waszego wsparcia, od tego, jak będziecie się angażować w to wszystko przede wszystkim, ale też i no, zobaczymy, jak w ogóle to wszystko w życiu się potoczy, prawda, i logistycznie. No, przede wszystkim warto wspomnieć, że Komiksowa Warszawa, no przynajmniej jest taka informacja, będzie organizowana trochę przez inne grono ludzi, to raz, a dwa, będzie, jeśli się oczywiście odbędzie, to będzie na stadionie. Przynajmniej taki jest plan, powróci na stadion. Więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Jeśli chodzi o mnie, to tak jak mówię, największe wyzwanie.
Ale jakoś udało się dobrnąć do końca. Oczywiście nie zostawiam Was bez niczego, bo dziś jeszcze będę chciał Wam pokazać dwa bonusiki, których absolutnie nigdzie nie mogliście zobaczyć na koniec. Przede wszystkim wiem, że część osób z Was chciała, bo Asterix, jak wygląda wewnątrz seria, ta nowa seria Asterixa, której nie czytam, ale biję się z myślami, czy bym <laughs> nie chciał. Ja znam mniej więcej te tytuły, kiedyś miałem to w zeszytowych dawno, dawno temu i czy bym chciał zrobić to tak, jak wydany został Kajko i Kokosz, to jest coś na ten wzór. I nagrałem dla Was taki filmik, który w tym właśnie czasie, kiedy byłem, prezentuję, oraz ten ostatni materiał podsumowujący to wydarzenie, czyli spotkanie z autorami, albo inaczej, ogólnie mowa o komiksie białoruskim i jak wyglądają komiksy białoruskie wewnątrz. Też nagrałem dla Was taki materiał i kilka tych pozycji będę chciał Wam pokazać. Więc no sami widzicie, fajny finish i co? No, Wam dziękuję oczywiście. Liczę, że te materiały troszeczkę jeszcze bardziej zaczną się oglądać, bo naprawdę czas, jaki poświęciłem na to i tą pracę, wypadałoby, no, co mówiąc najprościej. Ale to jeszcze podrzucę po zakończonym całym tym procesie playlistę, bo wspominałem o tym. I co? No i chyba tyle tak naprawdę. Co będzie dalej? Mówię, zobaczymy i czas pokaże, jak to dalej będzie szło, czy będzie szło, ile będzie szło. Wam oczywiście dziękuję bardzo. Oczywiście kliknijcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Bardzo Was o to proszę, zależy mi na tym. Wesprzyjcie może moją twórczość, gdybyście mieli ochotę. Kolejna osoba ostatnim czasem dołączyła, więc fajnie, gdyby inni się zgodzili. To naprawdę jest miesięcznie jedna kawa mniej, a mi to bardzo pomoże i zmobilizuje do dalszej pracy. A przy okazji też oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. Będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. Pozdrawiam wszystkich, o których wspominałem w moich takich wspomnieniach związanych z komiksową Warszawą. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Jeśli tak, to bardzo przepraszam. No i co? Dziękuję Wam, że jesteście, że oglądacie moje materiały. Komiksowa Warszawa 2025 praktycznie jest już za nami, ale właśnie mówię, na koniec te dwa krótkie materiały, które jeszcze dzisiaj będziecie mogli zobaczyć, więc dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!